Królowa sportów motorowych w skali jeden do czterdziestu trzech weszła na polski rynek za sprawą wydawnictwa Centuria, a zatem teraz i my możemy zgłębiać tajniki najciekawszych konstrukcji na przestrzeni dekad w F jeden dzięki gazetkom z modelikiem. I pozwólcie, że omówienie tej serii rozpocznę właśnie od gazetki, ponieważ ta pięknie przybliża nam parametry Mercedesa W dziesięć zarówno od strony technicznej, jak i wizualnej dzięki omówieniu malowania. A zatem bolid Mercedesa na rok dwa tysiące dziewiętnasty był kolejną już perełką ery hybrydowej, w której to wówczas Mercedes zdawał się być absolutnym dominatorem i ten modelik jest o tyle ciekawy, że przygotowany na sto dwudzieste piąte urodziny marki miał naprawdę nietypowe malowanie. Biel i srebro było tu bowiem odbiciem historii Mercedesa w motorsporcie, ponieważ warto pamiętać, że w przeszłości pochodzenie maszyny definiowało jej kolor. Dlatego też Włosi ścigali się na czerwono, Brytyjczycy na zielono, a Niemcy na biało, a przynajmniej do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego. Wtedy to bowiem pojawiły się Silver Arrows i Niemcy zaczęli wystawiać swoje maszyny, nie tylko Mercedesy, ale też między innymi samochody marki Auto Union, właśnie w srebrze. Dlatego też to połączenie kolorów idealnie pasuje na sto dwudzieste piąte urodziny. Jednakże warto też pamiętać, że ekipa przywdziała stroje z epoki, by jeszcze bardziej podkreślić historyczny charakter tego jubileuszu. I tak, o ile jeśli chodzi o wizualną stronę wyglądało to pięknie, no to jeśli chodzi o stronę sportową, to Grand Prix Niemiec dla Mercedesa pozostawiało wiele do życzenia. Odległa dziewiąta pozycja Lewisa Hamiltona, który to przecież dominował w tym sezonie, oraz wycofanie się Valtteriego Bottasa, będące wynikiem wypadku, sprawiło, że Mercedes nie wspomina tego jubileuszowego Grand Prix za dobrze. Niemniej jednak polscy fani na pewno dobrze wspominają punkcik Roberta Kubicy, który był wówczas jedynym zdobytym dla stajni Williamsa. Wracając jednak do samej gazetki, no to poza przybliżeniem nam budowy hybrydowego W dziesięć, opisu malowania, dostajemy też bardzo dużo informacji na temat statystyk Lewisa Hamiltona w tym sezonie, jak i w ogóle o stanie stawki na rok dwa tysiące dziewiętnasty z uwzględnieniem różnych zespołów. Jednakże osobiście uważam, że jest to dosyć spójna narracja, ponieważ nie mogliby w nieskończoność pisać o jednym bolidzie, a ponadto dostajemy też kilka ciekawych ujęć modelika w gazetce. Jednakże przechodząc już z gazetki do samego modeliku, to ten, jak na pieniądze, w jakich jest sprzedawany, jest naprawdę wielką okazją i nawet jeśli mówimy o regularnej cenie za egzemplarz z tej kolekcji, to wciąż mówimy o bardzo dobrych pieniądzach, by dostać naprawdę rzadkie modele w specjalnych malowaniach, które zostały wiernie oddane. Oczywiście jest to modelik gazetkowy, dlatego zdarzają się błędy w kalkach lub jakieś dziwnie spasowane elementy aerodynamiczne. Niemniej jednak w tych pieniądzach naprawdę jakość jest niezwykle dobra. I nawet jeśli spojrzymy na takie Bburago, które w ostatnich latach zwiększa swoją flotę samochodów z Formuły jeden, no to nie mamy do czynienia tak naprawdę z konkurencją dla takiego rozstrzału samochodów, jaki oferuje nam wydawnictwo Centuria właśnie. I oczywiście modeliki trzy razy droższe potrafią mieć lepsze kalki czy lepiej wyprofilowane detale, niemniej jednak podkreślam po raz kolejny, że w tych pieniądzach jest to naprawdę bezkonkurencyjna możliwość złożenia sobie swojej kolekcji samochodów z F jeden. W drugim numerze zaś otrzymujemy bolid Maxa Verstappena z Grand Prix Turcji dwa tysiące dwudziestego pierwszego i dlatego jest on w tym specyficznym białym malowaniu, które to bardzo przypadło fanom do gustów. No i szczególnie obecnie może ono budzić skojarzenia z samochodem, e, VCARB. I co ciekawe, tutaj wydawca również wykorzystał okazję, by przemycić więcej wiedzy poza samym opisem tego samochodu, mianowicie mówiąc o specyficznych malowaniach w F jeden w ogóle, z uwzględnieniem oczywiście McLarena również z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego przygotowanego na Monako w pięknym malowaniu Gulfa. Dlatego też po analizie dwóch pierwszych numerów patrzę w przyszłość tej serii dosyć pozytywnie, tym bardziej, że odebrałem już trzeci numer z samochodem Ferrari Michaela Schumachera, a w czwartym numerze czekać na nas będzie już McLaren Ayrtona Senny. Ponadto, jeśli zobaczymy, jakie prezenty czekają na prenumeratorów, no to również wygląda to bardzo sympatycznie. Mianowicie możemy otrzymać dwie repliki kasków. Jedną Jacques'a Villeneuve'a z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego, drugą z kolei Kimiego Raikkonena z roku dwa tysiące siódmego, obie w skali jeden do pięciu. Jeśli chodzi zaś o dodatkowe modeliki, no to możemy otrzymać Ferrari z dwa tysiące trzeciego, oczywiście należące do Michaela Schumachera, oraz B M W Sauber Kubicy z dwa tysiące ósmego roku w skali jeden dwadzieścia cztery. Jednakże jeśli ktoś zdecyduje się na prenumeratę premium, nie będzie to jedyne autko w skali jeden dwadzieścia cztery, które można otrzymać, ponieważ producent oferuje nam również Aston Martina z dwa tysiące dwudziestego pierwszego, oczywiście należące do Sebastiana Vettela. Rozczaruje tu wszystkich fanów Lance'a Strolla. Mamy również dwa modele z sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli kolejno RedBull Maxa Verstappena oraz Mercedes Lewisa Hamiltona. Dajcie koniecznie znać, co wy sądzicie o tej kolekcji oraz o tym, jakie tam modeliki zbieracie. Ode mnie na dziś to będzie już wszystko i do następnego. A jeśli podobają Ci się tego typu materiały, rozważ subskrypcję.